Hejka, szopki i istoty maści wszelakiej! Witam Was na moim kanale. Ja jestem Aria i zapraszam Was na kolejny odcinek Niestrasznych Historii.
Zanim przejdę do historii, jest coś, co muszę podkreślić. Jest ona opowiedziana z perspektywy chłopca w szóstej klasie i wydarzyła się dokładnie cztery lata temu.
Okej, tłumacząc to na język polski, na język dorosłych ludzi. Próbujesz powiedzieć w ten sposób, hej, to będzie totalnie zmyślone i ukryć to pod płaszczykiem, byłem dzieckiem i mogłem zinterpretować jakieś rzeczy inaczej. Znam już takich jak ty. I już od tego momentu wiem, że wszystko, co tam powiesz, to bullshit. No, może nie, może nie, może po prostu faktycznie tak się wydarzyło, a twój mózg aktualnie uważa, że nie. Nie mam pojęcia, ale wolę uznać, że to będzie zmyślone i że po prostu próbujesz znaleźć na to wymówkę.
Mieszkałem w niewielkim miasteczku i chodziłem do publicznej szkoły. W każdy piątek po zajęciach zarówno ja, jak i inni uczniowie uwielbialiśmy chodzić do sklepu z mrożonym jogurtem.
Hmm. To nie powinno być napisane odwrotnie? Mrożony jogurt, a nie jogurt. O, ja wiem! Ja wiem. To jest jogurt z tej konkretnej serii z Disneya. To jest z Krainy Lodu, w sensie z Frozen. Eee, rozgryzłam to.
Chodzenie tam w każdy piątek było już naszym rytuałem.
Nie oceniam. Niektórzy chodzą na piłkę, niektórzy chodzą grać w gry, niektórzy robią sobie jakieś imprezy, a wy chodzicie z kolegami na jogurt. No, może jest fajny, może jest fajny. No nie, nie oceniam.
Czekałem na ten moment cały tydzień. Od naszej szkoły do sklepu był jakiś kilometr, ale był to bardzo miły spacer. Mijaliśmy park, następnie remizę strażacką, centrum kultury, aż w końcu dotarliśmy do sklepu z jogurtem.
W skrócie przechodzicie całe miasto. Powiedziałeś, że jest małe.
Przez większość czasu było to bardzo zatłoczone miejsce. Często chodziliśmy też do innych sklepów w okolicy, ale sklep z jogurtami był po prostu najlepszy. Gdyby każdy z was choć raz spróbował tego jogurtu,
Nie wiem, mrożony jogurt kojarzy mi się tylko z takimi danonkami. Nie wiem, czy dalej to działa w ten sposób. Kiedyś tak na pewno było, że Się kupowało te y, serki y, i się takie patyczki do nich dostawało i się wrzucało do zamrażarki i, i później z tego były lody takie fajne. No, to, to pamiętam z dzieciństwa, ale to nie wygląda w ten sposób, więc zakładam, że to coś zupełnie innego.
Niestety pewnego dnia wszystko się zmieniło. Tego piątku, idąc do naszego ulubionego sklepu, miałem wrażenie, że ktoś nas obserwuje. Bez przerwy widziałem tę samą Hondę Civic. Początkowo się tym nie przejąłem, ale było to dość niepokojące. Nie chcąc psuć nastroju sobie i innym, ruszyłem dalej. Dziesięć minut później dotarliśmy do sklepu z jogurtami. Nie wspominałem o tym wcześniej, ale sklep znajdował się w czymś w rodzaju dwupiętrowego kompleksu, wokół którego znajdowało się mnóstwo innych sklepów. Nagle przeszły mnie ciarki i jakiś wewnętrzny głos podpowiadał mi, że coś jest nie tak. Wtedy na parkingu znowu zobaczyłem Hondę Civic co wcześniej.
Może też przyjechał na mrożony jogurt? Nie pomyślałeś o tym?
Zaniepokojony powiedziałem: Hmm, może tym razem usiądziemy na dziedzińcu. Na co koledzy odpowiedzieli: dlaczego? Zawsze siadamy z tej strony. Nie chcąc martwić moich przyjaciół, odpowiedziałem: znam tam lepsze miejsce. Niechętnie, ale się zgodzili. Ruszyliśmy więc na dziedziniec, który znajdował się z drugiej strony budynku. Miło spędziliśmy czas, a ja zapomniałem o tej Hondzie.
To już drugi raz, kiedy twój kolega siedzi, nie ma nawet jogurtu i wymachuje jakoś dziwnie ręką. Tym bym się na twoim miejscu bardziej przejęła niż jakimś dziwnym samochodem. Znaczy dziwnym, no samochód jak samochód, co nie?
W końcu nadszedł czas, aby wracać do domów. Pożegnałem moich przyjaciół i ruszyłem w swoją stronę. Moi rodzice byli jeszcze w pracy, więc nie mogli mnie odebrać. Znudzony postanowiłem jeszcze trochę pokręcić się po okolicy. Biegałem jak głupek, ale naprawdę dobrze się przy tym bawiłem. W końcu dotarłem za róg jednej z alejek i mruknąłem sam do siebie. O kurde. W alejce stał naprawdę wysoki mężczyzna.
Miałeś dziwne, złe przeczucie, jak tu wchodziłeś. Stwierdziłeś, że to zupełnie zignorujesz i zapomnisz o tym. I teraz sobie biegasz, pomimo że powoli zaczyna się ściemniać.
Jaki to ma sens?
Miał na głowie fedorę, a jego ubrania były całe brudne i zniszczone.
A, to tylko jakiś redditor. Nie bałabym się na twoim miejscu. Pewnie przeczytał gdzieś w internecie, że dobry jogurt i też przyszedł.
Myśląc, że to jakiś bezdomny, zacząłem iść dalej, nie zwracając na niego uwagi. Nagle jednak mężczyzna powiedział: dam ci dziesięć sekund przewagi. Obserwowałem cię z auta. Zaczął śmiać się jak jakiś psychopata. Poczułem serce w gardle i byłem bardzo zdezorientowany. Wiedziałem, że jestem w tarapatach. Odwróciłem się i zapytałem, dlaczego ja? Co zrobiłem?
Jesteś rudy. Nie, żebym miała coś do rudych, bardziej chodzi mi o to, że hej, ponoć wypuszczają teraz serial z Harry'ego Pottera, może po prostu szukali kogoś do roli jednego z tych braci Rona, albo może do samego Rona.
Ten jednak nic nie mówiąc, wpatrywał się we mnie. Po chwili usłyszałem, jak odlicza. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Całe moje ciało zlał pot, a mężczyzna powiedział, abym lepiej zaczął uciekać, bo inaczej to się źle dla mnie skończy.
No właśnie, w sumie to czemu tego nie zrobiłeś? Dał ci całe dziesięć sekund. Znaczy, czaję, czaję, można zostać sparaliżowanym strachem, jasne. Tyle, że to jest raczej odruch bezwarunkowy, że widzisz zagrożenie i z reguły zaczynasz uciekać. Zazwyczaj paraliżuje, kiedy widzisz jakąś broń na przykład, albo jesteś w jakimś takim ślepym zaułku. No wydaje mi się, że byłeś na takiej otwartej przestrzeni, że mogłeś nawet krzyknąć i ktoś by przyszedł.
Następnie wyjął niewielki nóż. Poczułem, jak w tym momencie moje życie wisiało na włosku. Bez dłuższego namysłu zacząłem biec tak szybko, jak nigdy wcześniej. Nie widząc innej drogi ucieczki, postanowiłem skoczyć z drugiego piętra i upadłem na skrawek trawy.
Jakbyś pobiegł te dziesięć sekund szybciej, nie musiałbyś skakać.
I dopiero w tym momencie dokładniej mu się przyjrzałem. Miał na twarzy szeroki, przerażający uśmiech. Natychmiast ruszyłem do sklepu z mrożonymi jogurtami. Gdybym tego nie zrobił, pewnie byłoby już po mnie. Wbiegłem do środka i krzyknąłem: zadzwońcie na policję. Na twarzy jednego z pracowników widać było zmieszanie. Wyjaśniłem mu wszystko, a policja zjawiła się po jakichś dziesięciu minutach. Opisałem im dokładnie wygląd tego mężczyzny i wspomniałem o jego samochodzie. Policjanci natychmiast zaczęli poszukiwania, jednak nie udało im się go znaleźć.
Jakim cudem nie udało im się go znaleźć? To jest zatłoczona, jak widać, ulica. Są tutaj kino, sklep z mrożonymi jogurtami i pewnie jeszcze więcej innych sklepów. Nawet jeśli ktoś by go nie zauważył, chociaż wydaje mi się, że na pewno byli jacyś świadkowie, ponieważ ktoś taki rzuca się w oczy do cholery.
To monitoring. Takie sklepy mają monitoring do cholery! Czemu nie sprawdzili monitoringu? Mieliby chociażby rejestrację tego auta i znaleźliby go bardzo szybko.
Do dziś, każdej nocy prześladują mnie koszmary.
A, to był frustrujący odcinek. Eee, dziękuję w każdym razie, że dotrwaliście do końca, o ile do tego końca dotrwaliście. Jeśli się Wam podobało, to dajcie łapkę w górę i widzimy się w następnym filmie. Hej!